Cześć, tutaj Kamil Kobedzowski. W dzisiejszym filmie sprawdzimy, czy nowy Marin Alcatraz jest dobrą bazą do stuntu. Zapraszam.
Look, I don't wanna talk. How you try and press the kid and really you was soft. Uh, all you know is capping, homie, you don't know the law. Pedal to the metal, you ain't catching me in park. Uh, I just hit the start. Uh, I don't wanna speak. Talking all that good, so I just hit you with the please. Running up the score like Tyreek, I'm going deep. Watch me how I'm saucing, I be spreading it with ease. You gon' see the peace. You gon' see the peace. You gon' see the.
Mamy to! Rama pod względem geometrii pasuje i do dirtu, i do pump tracka, i do stuntu. Myślę, że jak najbardziej się, się nada. Mamy inny sposób mocowania tylnego koła teraz na hakach, które są z regulacją. Łatwiej jest napiąć łańcuch przy single speedzie. Nie ma możliwości montażu przerzutki, aczkolwiek da się to obejść. W innym filmie na pewno to pokażę. Nowością w Alcatrazie jest wprowadzenie przewodu hamulcowego w ramie. Fajnie to czyści po prostu ramę i można pięknie, pięknie wyeksponować ten kolor. Na żywo wygląda ten kolor naprawdę ciekawie, mi się bardzo podoba. Dużym plusem jest też ten badge na, na, na główce. Jako niewiele, niewielu producentów nadal ma takie oznaczenia firmowe. Wygląda to super. W seryjnym Alcatrazie mamy amortyzator Manitou Circus na osi dwadzieścia milimetrów. Przez dłuższy czas używałem takiego amortyzatora i wiem, że się sprawdzi świetnie do stunt ridingu. Łatwo go bardzo przerobić pod pegi. Wykręcamy tylko nakrętkę, dodajemy oś i już możemy zamontować pegi. Więc ja sobie od razu zmieniłem hamulce. Standardowo mamy tutaj Tektro. Ja jedyne słuszne hamulce zamontowałem, Magura M T siedem Race Line. Fajne, żółte, pasują idealnie do tego napisu. Jeszcze to nie jest ten rower, na którym ja będę bazowo jeździł, ale chciałem Wam pokazać, że rower seryjny już jest spoko bazą do stuntu. Wystarczy właśnie do, dołożyć pegi przód, tył. Bieżnik opon w seryjniaku jest, myślę, że bardzo spoko pod cyrkle czy różne triki stuntowe. Jak do tej pory, co testowałem ten rower, to się też nadają, więc to też jest duży plus, że nie trzeba wszystkiego zmieniać pod stunt i dużo rzeczy tutaj się po prostu nada do stuntówki. Ten ciężki bieg jest... To jest Alka.
Jeżdżę na tym rowerze dopiero drugi dzień. Zmieniłem w nim tylko hamulce i jaram się. Można praktycznie wszystkie triki zrobić, no oczywiście bez pegów na, na, na ten moment, ale robi robotę. Także jeśli myślicie o stantówce i chcecie kupić gotowy rower i ewentualnie go trochę podrasować pod siebie, myślę, że to dobre rozwiązanie. Marin Alcatraz polecam. I jak zawsze pamiętajcie, jeździcie z głową i w kasku. I zapraszam do subskrypcji i lajkowania tego filmu, jeśli Wam się podobał. Jeśli chcecie więcej materiałów, klikajcie w dzwoneczek i widzimy się w kolejnym materiale.